Witam Was serdecznie. Dzisiaj kończymy spawać boki balkonów. Odcinki te frontowe, przednie, długie mamy już wyspawane. Za chwilkę Wam pokażę same szkielety, bo jeszcze balkony te nie są wypełnione. Ale pokażę Wam, bo zadajecie często pytanie odnośnie yy, tych połączeń kątowych, bo widzicie te połączenia u mnie na filmie, że one są skręcane, nie są spawane, są skręcane w czasie montażu. Rozwiązanie bardzo wygodne do transportu i do montażu. Nie wyobrażam sobie yy, balkonów w kształcie litery C wyciągnąć na powiedzmy pierwsze, drugie czy tam trzecie piętro, a proste odcinki wyciągamy bez żadnej trudności, yy, a boczne czasami wnosimy, czasami też wciągamy linami. Wszystko kwestia od sytuacji. Jak widzicie, spawam to na, tradycyjnie na kobyłkach i na dwóch profilach. W tej części mam spawany jeszcze dodatkowo trzeci profil, który mi bazuje kąt. On jest ustawiony, ten profil jest ustawiony w kącie dziewięćdziesiąt stopni, także mam bazę. Nie muszę latać przy tym z kątownikiem, przykładam profile i wiem, że tutaj już mam kąt do spawania. To jest nasza poręcz, kształtownik czterdzieści na dwadzieścia siedem, zacięty pod kątem czterdzieści pięć stopni z jednej strony. Dostawiam go do bazy tej yy, ustalającej kąt oraz profil ten musi się zgodzić również z krawędzią tego kształtownika. Noga, słupek końcowy, kształtownik czterdzieści na czterdzieści ze wspawaną laszą. Sam moment spawania laszy znajdziecie u mnie na kanale, film był o tym. Słupek ten wspólny to jest kształtownik dwadzieścia na czterdzieści zawiercany do skręcania. Również był o tym odcinek, również go znajdziecie.
Poprzeczki, czyli profil dolny i ten profil pod poręczą, jest to kształtownik trzydzieści na dwadzieścia. Nogę mamy czterdzieści, więc kształtownik jest o centymetr węższy, dlatego z jednej strony podkładamy pięć milimetrów płaskowniki. Oczywiście otwór pod ocynk. Kształtowniki ucięte są na wymiar, także one nam tutaj tworzą bazę do skręcania tych profili. Przerwa pomiędzy profilem podporęczowym a poręczą już samą to jest dziewięć centymetrów. Zazwyczaj daje osiem, akurat te barierki są wyższe, ponieważ one są ponad metr dziesięć, dlatego ta przerwa jest dziewięć centymetrów tutaj i dziewięć centymetrów od dołu. Aby teraz zdystansować te dwa profile, czyli ustawić ten dolny profil na odpowiednim miejscu, posłużą nam już docięte tralki na wymiar. I jest to najdokładniejszy sposób na to, aby te tralki później nam ładnie wchodziły i było to dobrze spasowane. I spawujemy dolny profil.
Spawam tą poprzeczkę i za chwilkę Wam z bliska pokażę tą barierkę już wyspawaną. Pierw Wam pokażę z-, jeszcze ze ściskami, żebyście widzieli, jak to w którym miejscu łapie. Potem odkręcamy ściski, ściągamy z naszych kobyłek tą barierkę i pokażę Wam, jak wygląda moment już skręcania tej barierki z drugą jej częścią. Tu mamy dół barierki, jest lasza, jest noga. Dolny kształtownik dwadzieścia na trzydzieści. Tutaj mamy naszą wspólną nogę i to wiercenie, które my wspólnie wiercili na którymś z poprzednich filmów. Jest to kształtownik czterdzieści na dwadzieścia. Tutaj już mamy poręcz czterdzieści na dwadzieścia siedem. Poręcz jest zacięta do kąta. Z uwagi na to, że poręcz jest kształtownika czterdzieści i noga też czterdzieści, ten kąt zacięty musi się zlicować nam z, równo z nogą. Także wszystko dostawiamy do, do tej naszej bazy, którą mamy ustawioną w kącie. Obspawane są same pachwiny. Tych miejsc już nie spawam, to wszystko będzie ocynkowane. Także taka minimalna szczelinka może zostać, nic się nie dzieje. Otwór na ocynk. To samo jest w nodze na dole, również mamy otwór na ocynk. Tak wygląda barierka, jeszcze nie wypełniona. Tutaj będą spawane tralki dwadzieścia na dwadzieścia z kształtownika ze ścianką półtorówką, aby nie robić wagi do ocynku. Czasami ta krawędź tutaj wymaga przyszlifowania i warto to zrobić przed ocynkiem, ponieważ jak jeszcze dojdzie nam tu ocynk, ta barierka nie będzie się nam chciała zejść. Dlatego tu szlifierką warto przed ocynkiem to szlifnąć i warto nie zapomnieć o tym. A teraz pokażę Wam, jak wygląda sam moment złożenia tej barierki i jak ta barierka wygląda już po skręceniu. Ja sobie odpuszczę, daruję sobie skręcanie śrubami, ponieważ jeszcze nie mam przygotowanych śrub, ale nie o to chodzi. Wiecie, jak to ma wyglądać.
Nie mam poziomów niestety. I, i barierkę już mamy połączoną. Łączenie wygląda w ten sposób. Tu jest niewielka szczelina, ale w momencie skręcenia tego to się nam ma zejść, jeżeli kąty mamy pod czterdzieści pięć zacięte. Ma się to zejść. Wystarczy nieco tą nogą odjechać i ten kąt już się nam schodzi. Z tym, że tak jak mówię, najlepszy, najlepiej to wychodzi na montażu, kiedy to wszystko już stoi na płycie. Tutaj mamy otwory do skręcenia trzy na wysokości metra, metra dziesięć. Mamy trzy otwory na śruby. I tak wygląda barierka skręcona. Nie mam gdzie tych balkonów odstawić, niestety pewnie was to troszkę może mylić w tle tyle profili. No ale chyba widać, o co, o co mi chodzi. I tak samo sytuacja ma się z drugiej strony tego balkonu, również dokręcamy bok i mamy balkon w kształcie litery C. Łatwy w transporcie, szybki w ocynku, ponieważ ocynkownia niezbyt lubi cynkować przestrzenne elementy i daje dużo dłuższe terminy na takie elementy właśnie przestrzenne. No i elementy przestrzenne kosztują drożej w ocynku. Także mamy, mamy, mamy tu korzyść w zasadzie kilkukrotną. Myślę, że na tym etapie dzisiejszy film zakończymy. Byliście ciekawi, pytaliście mnie wielokrotnie właśnie o połączenie, jak to się odbywa. Nie zawsze na montażu mam kamerę, nie zawsze mam możliwość nagrać, pokazać wam to. A na warsztacie na spokojnie sobie działamy, także jest chwila, aby coś móc wam pokazać. Jak widzicie, fajne rozwiązanie, proste, szybkie w wykonaniu. W zasadzie, jeżeli już załapiemy mniej więcej jakie wymiary, jak to przycinamy, jak to skręcamy, to wtedy Wykonanie takiej barierki jest bajecznie proste. No i montaż oczywiście również. Przede mną zostaje etap wypełnienia, ale to już jest temat na kolejny odcinek. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, cześć.